W 2014 roku w Lubaniu zostanie przeprowadzonych kilka znaczących inwestycji drogowych.
Planujemy wydać w tym roku prawie 4,5 miliona złotych na ten cel. Te inwestycje będą realizowane w trzech, czterech etapach i tak też będą ogłaszane przetargi. Pierwszy przetarg został już rozstrzygnięty na budowę i przebudowę dróg na osiedlu Fabryczna 2, czyli osiedle obejmujące ulice Rubinowa, Agatowa, Szafirowa i Oficerska.
Przetarg na wykonanie wygrała firma z Lubania. Na tym osiedlu powstanie około 800 metrów drogi za ponad 800 tysięcy złotych. Termin realizacji tego zadania to koniec sierpnia 2014 roku.
Zgodnie z harmonogramem niedługo się powinien pojawić przetarg na przebudowę i budowę dróg w rejonie Kamiennej Góry. I to będzie największa inwestycja spośród tych planowanych dróg drogowych w Lubaniu, dlatego że obejmuje ona jeszcze większą ilość dróg. W międzyczasie powinien ukazać się przetarg na budowę ulicy Kolejowej, a właściwie przebudowę i budowę ulicy Kolejowej. No i później ostatni przetarg na pozostałe drogi, między innymi na ulicę Sikorskiego.
Budowa drogi na osiedlu Fabryczna 2 rozpocznie się z przyjściem prawdziwej wiosny.